Konto bankowe dla dziecka. Konta osobiste, porady finansowe. siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Konta bankowe to dla dziecka to świetny sposób na rozpoczęcie nauki oszczędzania i inwestowania. Osoby niepełnoletnie mogą otwierać konta bankowe za zgodą rodziców, jednak w zależności od wieku dziecka istnieją pewne ograniczenia dotyczące korzystania z konta. Na przykład większość banków nie pozwoli dzieciom i młodzieży poniżej osiemnastu roku życia na posiadanie nieograniczonej karty debetowej lub dostępu do bankowości internetowej bez zgody rodziców. Z tego artykułu dowiesz się między innymi, jak otworzyć konto dla dziecka poniżej trzynastu lat. Czym jest konto młodzieżowe? Jakie korzyści daje posiadanie konta przez dziecko? Spis treści. Czy można założyć konto bankowe dla dziecka? Jeśli dziecko ma od trzynastu do osiemnastu lat, może otworzyć konto bankowe w większości instytucji finansowych, oczywiście za zgodą rodziców lub opiekunów prawnych. Istnieje kilka przypadków, w których otwarcie konta bankowego może być utrudnione, ale zazwyczaj wynika to z niespełniania przez dziecko pewnych wymagań, takich jak na przykład posiadanie ważnego dokumentu tożsamości ze zdjęciem lub potwierdzenia adresu zamieszkania. Banki także zazwyczaj będą wymagać, aby dziecku towarzyszyli rodzice lub opiekunowie w celu wypełnienia wniosku o konto bankowe i okazaniu dowodu tożsamości. Jeśli spełnione są wszystkie wymogi formalne, większość kont otwierana jest bezzwłocznie. Konto dla młodzieży. Konto młodzieżowe to rodzaj konta osobistego przeznaczonego dla młodzieży w wieku od trzynastu do osiemnastu lat. Wychodząc naprzeciw potrzebom dzieci i ich opiekunów, bank stworzył produkt dla nieletnich. Jednak aby móc założyć takie konto osobiste, potrzebna jest zgoda rodzica lub opiekuna prawnego. Konieczność zgody opiekuna na założenie konta bankowego przez osobę nieletnią wynika z powodu ograniczonej zdolności do czynności prawnych nastolatka. Zgoda ta potrzebna jest jednak tylko w momencie otwierania rachunku. Po założeniu konta nastolatek może z niego już samodzielnie korzystać. Jak już wspomniano na wstępie, posiadanie własnego konta bankowego uczy dzieci zarządzania własnymi pieniędzmi otrzymanymi na przykład od rodziców w formie kieszonkowego. Z drugiej strony rodzice najczęściej decydują się na otwarcie dla swoich pociech młodzieżowego konta bankowego, aby w łatwy sposób przekazywać pieniądze swoim podopiecznym.
Konta bankowe dla młodych zapewniają dzieciom bezpieczne korzystanie z posiadanych pieniędzy. Dzięki nim dzieci i młodzież pod okiem rodziców uczą się zarządzać środkami na rachunkach, dokonywać płatności bezgotówkowych, dokonywać przelewów i wypłacać pieniądze z bankomatów. To świetny sposób na stawianie pierwszych kroków w świecie finansów. Młodzieżowe konto bankowe doskonale sprawdza się również podczas wycieczek szkolnych i samodzielnych wyjazdów wakacyjnych dzieci. Dzięki nim rodzice mogą łatwo i szybko przelać dziecku potrzebne pieniądze.
Aspirations.
Konto bankowe dla dziecka poniżej trzynastu lat.
Good food, good mood, blood in circulation.
Samodzielne konto bankowe może posiadać osoba, która ukończyła trzynaście lat. Nie oznacza to jednak, że dziecko poniżej tego wieku nie może w ogóle korzystać z usług bankowych. Rodzic posiadający własne konto w banku może otworzyć dla dziecka subkonto z dodatkową kartą płatniczą, z której dziecko będzie mogło korzystać. Takie konto musi być jednak pod całkowitą kontrolą rodzica, chociaż nie powinno to chyba nikogo dziwić. Przykładem konta dla dziecka poniżej trzynastu roku życia jest oferowane przez mBank Konto Junior. Jak możemy przeczytać na stronie internetowej banku. E-konto Junior to Twoje oddzielne konto, do którego zamawiasz kartę dla dziecka. Dziecko nie ma dostępu do pieniędzy znajdujących się na Twoich innych rachunkach. Powiadomimy Cię, gdy Twoje dziecko skorzysta z karty. Wystarczy, że włączysz powiadomienia push. Wszystkie płatności będą też widoczne w Twojej historii. Zdecyduj, jaki dzienny limit płatności jest odpowiedni dla Twojego dziecka. Na start wynosi on pięćdziesiąt złotych. mBank. Z mKonta Junior w mBanku mogą skorzystać osoby posiadające konto osobiste w tej instytucji finansowej. Rachunek można uruchomić samodzielnie po zalogowaniu się do serwisu bankowości elektronicznej mBanku. Jeśli jeszcze nie posiadasz konta w mBanku, zachęcam do zapoznania się z najnowszą ofertą konto osobistych. Aplikacja mobilna mBanku pozwala na założenie konta bankowego online bez kuriera.